Choć aktorska kariera Moniki Mrozowskiej zakończyła się po udziale w kultowej rodzinie zastępczej, dzięki wytrwałości w dążeniu do celu gwiazda wciąż cieszy się niemałą sympatią internautów. Działalność byłej gwiazdy znanego serialu opiera się głównie na promowaniu ekologicznego stylu życia oraz pisaniu książek kulinarnych. Rozwój zawodowy nie jest jedynym czynnikiem decydującym o popularności celebrytki, internauci od lat obserwują jej burzliwe uczuciowe perypetie. W ciągu ostatnich kilku lat influencerka kilkukrotnie próbowała swojego szczęścia w miłości. Pierwszym mężem gwiazdy był Maciej Szaciło, z którym doczekała się dwóch córek, Karoliny i Jagody. Małżeństwo nie przetrwało, podobnie jak kolejny związek Mrozowskiej z Sebastianem Jaworskim, który przyniósł jej syna Józefa. Aktualnie wybrankiem serca celebrytki jest syn jej czwartego dziecka, Lucjana, Maciej Auguścik Lipka, jednak próżno szukać wspólnych romantycznych zdjęć na jej Instagramie. Miłośniczka ekologicznych rozwiązań nie dzieli się emanującymi miłością fotografiami w sieci, za to z chęcią chwali się codziennością u boku swoich pociech. Ostatnio na jej profilu zagościła osiemnastoletnia córka Karolina, która była w trakcie przygotowań do studniówki. Podekscytowana mama oznajmiła, że w pełni zaangażowała się w poszukiwania odpowiedniego stroju dla maturzystki, w wyniku czego wróciła do domu z aż czterema sukienkami. Niestety, na kilka dni przed Wielkim Dniem Mrozowska podzieliła się przykrą informacją o przeniesieniu szkolnej imprezy na marzec. Gwiazda nie ukrywała, że wzbudziło to nieprzyjemne emocje. Alert. Studniówka przeniesiona na marzec. Propozycja zmiany nazwy na trzydziestodniówkę. W ciągu najbliższych dwóch miesięcy silne emocje. Możliwe utrudnienia komunikacyjne z rodziną. Przerw w dostawie posiłków nie przewidujemy. Zabezpiecz sukienkę, garnitur, bo jednak jeszcze może się przydać. Jeśli studniówka nie odbędzie się w marcu, możliwe przypadki wścieklizny u maturzystów oraz lokalne podtopienia ze względu na ilość wylanych łez. Utrzymywanie w zamknięciu nic nie pomoże. Zabezpiecz wolno stojące rzeczy. Talerze przede wszystkim, napisała.